Zapraszam na G2A, gdzie znajdziecie gry w dobrych cenach. Link w opisie.
Generalnie fajna, fajna gierka jest. Naprawdę fajna. Lubię w to grać. Moja ulubiona giereczka to jest właśnie GTA 5. W roleplay bycie gangsterem. Kozaczek jest. Lubię. Lubię, no, gram sobie codziennie. Codziennie sobie gram, lubię z kolegami, mam kolegów. Kumpli mam takich do grania, no to sobie gram, no nie. A w ogóle to lubię GTA 5, lubię być gangsterem. No i no, najbardziej to lubię w sumie, jak narkotyki są brane w GTA 5. Lubię. Generalnie to no tak, jak mama nie goni, to siedzę do 3:00 w nocy, bo lubię, naprawdę lubię.
Który
Ładna furka, co?
Ja pierdzielę, ale akcja, wow! No, nie uwierzycie.
Dzień dobry.
Ola muchacha.
O, cześć sąsiady.
Siema, tata.
To panowie jesteście rodziną?
No, kto pyta?
Ja.
A tak, owszem, to są moje siostry.
Dzień dobry.
A, okej.
Cześć, tata.
A to jest jedyny brat.
Ola, papa.
Nie, tak naprawdę jestem ich wujkiem. Od wielu lat razem kroczymy przez świat. Skończyliśmy w tym zapziałym, brudnym, syfiastym mieście, które śmierdzi na każdym kroku. Ale mimo wszystko trzymamy się razem, zbieramy jedzenie i spędzamy wszystkie wspólne posiłki razem przy stole. Bo wierzymy w to, że jako rodzina jesteśmy w stanie wyjść ze wszystkiego, nawet z bagna. Dlatego właśnie <clears throat> gadam takie głupoty do obcych ludzi.
A to ja może stąd odejdę, jak śmierdzi.
No.
Co? Nie, całe miasto śmierdzi.
A, okej.
To jak nie znajdziesz tego miejsca, gdzie nie śmierdzi. Opa.
A, ciekawe.
Cześć.
Jadą.
Zdejmijcie maski. Zdejmijcie maski, bo mają kod czerwony.
Ej. Kurwa, jebana. Normalnie, ale mnie teraz zdenerwowałeś. Tak mnie zdenerwowałeś, że po prostu dawno mnie tak nie zdenerwowałeś. Naprawdę. Tak okropnie, ale to tak okropnie mnie zdenerwowałeś. Po prostu jestem tak zdenerwowany nagle. Taki impuls mnie uderzył, po prostu. Wow! No po prostu, no nie!
Michael McKenzie, numer znaki 16.
Dzień dobry!
Co się zadziało?
Czy panowie, którzy mają maski na sobie, mogą je zdjąć i panie?
Ja pitole, ej, po prostu szokujące to jest, jak bardzo jestem teraz zdenerwowany. Ale tak, idę do domu, do widzenia.
Tak.
Dobry pomysł.
Ja pierdolę, krzyknął, żeby zdjęli maski, wszyscy zdjęli maski.
No jak stanął sobie na środku.
Boimy się jednego policjanta, no. Nie no, super pomysł.
Kurwa, teren prywatny.
Super pomysł, no, świetny. Uwaga, jeden policjant przyjechał, kurwa, stoimy chyba w 12 osób. O nie, tylko nie to, to jeden policjant. Ej, schowajcie zioło, pani idzie, ej, facetka idzie. Halo, halo Mariusz, chowaj zioło, facetka idzie. Kurwa, mamy przejebane, będziemy na dywaniku. Tak, Mariusz, chowaj zioło. Ja pierdzielę, co to było, no, ale mnie zdenerwował teraz, tak mnie, ale mnie tak rozdrażnił, tak mnie, ach, nie wiem, który to krzyknął, ale kurwa, wszyscy mnie zdenerwowali, co jeden to lepszy, w sensie,
Dobry.
Zapozować panu jeszcze?
Tak jest. Gdzie jest miejsce parkingowe?
Wow, wow,
Widzi pan, że mam włączone sygnały świetlne?
A pa chuj mnie to obchodzi, miejsce parkingowe gdzie jest? Chcę wyjechać vanem i co?
Chłop zaraz sparowany, nie?
wow, ten co mu tam krzyczy na
Obywatelu.
Pan bardzo dobrze mówi.
policjanta, chce wsiąść do auta.
Gdzie jest miejsce parkingowe? Pan zaparkuje.
Teraz.
Wypierdalaj za bramę,
O, wsiądę tu.
Głaz.
albo parkujesz tu.
Podnieś ręce do góry.
Gościu, ej, dobra.
Co ja ci zrobiłem?
Pan uważa, bo cię odkuje.
Podnieś ręce do góry.
Panowie świadkowie są.
Obróć się i podnieś ręce do góry.
Zostaw moje auto.
Już. Parkuj.
My
RS trójka
Obróć się plecami do mnie.
idziemy na drugą stronę ulicy, dawaj tam, do tego garażu, bo tu zaraz będą kłopoty.
Ej, auto moje.
To nie jest teren prywatny, parking prywatny dla tych mieszkających tutaj.
Nie. Żyjesz? Pa stary, to już nie A3, to już RS trójka.
O, tu. O, już jest RS trójka.
Do?
No i a nie A trójka. Dobrze, dobrze. I starczy. Bo tam już akcja była jakaś. Jakiś gościu wyzywał policjanta. Ja nie chcę być z tym kojarzony. I...
To nie do nas.
To tutaj?
No, może być tutaj, tak.
A to jakiś nie wiem.
Wszyscy się zjechali, kurwa, ile samochodów. <laughs> Jest, myślałem, że nie mamy samochodów, a tu przyjechało 5 samochodów.
Ja muszę sobie się przebrać ogólnikowo, bo jestem w sumie poszukiwany.
Dobra. Nie, dzisiaj się nic nie zacznie, dopóki się nie dowiem, co za kurwa dzban krzyknął. Szybko, zdejmujcie maski. Kto? Kto to zrobił?
Ale przed motelem? Teraz?
Tak, przed motelem, przed chwilą, no.
Ja powiedziałem, zdejmijcie maski, bo mają kod czerwony.
Czemu powiedziałeś, zdejmijcie maski?
No bo mają kod czerwony i by wszystkich spisali.
A jak zobaczą nasze twarze, to nie ma problemu, nie?
Powiem tak. Nie podjąłem jeszcze decyzji, czy jestem bardziej zły na ciebie, że to powiedziałeś, czy bardziej zły na resztę, że cię posłuchali, ale powiem wam krótko, jak przybywacie w moim otoczeniu, to kurwa nie wydawajcie rozkazów całej ekipie, jeżeli ja tu jestem i monitoruję sytuację, okej?
O Jezu.
Zostawcie myślenie mi. Uważam, że jeden policjant nie stanowi dla żadnego zagrożenia, a na pewno zdejmowanie przy nim maski to już w ogóle nie jest dobry pomysł, skoro stoimy wszyscy ubrani w podobne kolory, widać, że się organizujemy, widać, że rozmawiamy i nagle kurwa wszyscy jak jeden mąż zdejmujemy maski, żeby mu pokazać, kim jesteśmy. Bardzo głupi pomysł, bardzo nieprzemyślany pomysł.
Jestem zawiedziony bardzo waszym zachowaniem. Mhm. Naprawdę.
Wystarczyło wejść do mieszkania.
Nieważne co wystarczyło, tak naprawdę wystarczyło tam stać i nic nie robić. No i co, kurwa, wysłałby posiłki do ludzi, którzy stoją sobie na parkingu? No, głową troszkę ruszyć. To był jeden policjant. Nie przesadzajcie. Myślę, że jakbyście stali na polu i by wam zrobił wjazd jeden gangus, to też byście bardzo nie przejęli. Rozumiecie, o co chodzi?
Dobra, na przyszłość będę wiedział.
Rozumiemy.
Niech wszyscy wiedzą po prostu. Po pierwsze, jak jesteśmy razem, to czekajcie na sygnały ode mnie albo od Insekta, na pewno nie od kogokolwiek, a jak już ktoś rzuci jakąś głupią myśl, to też się zastanówcie, czy warto, a nie tylko głucho ją po prostu wykonujecie i już, nie? Bo no po prostu ty, powiem wam, troszkę zdestabilizowałem się. To po prostu ta sytuacja wywarła na mnie bardzo negatywne wrażenie. Nawet sam nie wiem, co w tej chwili mam zrobić. I no, powiem szczerze, no troszeczkę w głowie mam mentik, karuzelę taką, no nie? Właściwie to sam nie wiem. Nie wiem, no po prostu mam przy sobie taką butelkę i właściwie to, nie wiem, może jednak sięgnę po broń, ale nie, bo tu policja już jedzie i porobią nam problemy i po prostu, dobra, ej, pająk, ty z nimi porozmawiaj, a ja się zastanowię, co zrobić ze swoim życiem dzisiaj, bo normalnie zawiodłem się okrutnie. Żegnam.
Ale tato, chodź.
<laughs> Musiałem im to zrobić. To po prostu tak mnie mega poirytowali, że to jest szok. Należy im się. Adios. Adios, kurwa. Idę się połączyć na radio. Ja pierdolę. No po prostu nie wracaj. Kurwa, jak mi ktoś porwie, to będzie beka. Nie no, idę sobie ukraść jakąś furkę. My God, you got coś tam. Czemu mam różowe włosy? Przepraszam, jak oddaj furę, bo ci łeb odpierdolę, normalnie zły jestem. A ten menel to się nie popisał tym zachowaniem wobec policjanta. No ja bym mu dupy nie ratował. Naprawdę. Nie popisał się, jestem na niego zły. Jestem na niego zły. Że się tak zachował, w sensie dla mnie to było mega chujowe, żeby się do policjanta tak sapać. Ba, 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 ra, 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 ra. Na, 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 na.
No i żeby był to ostatni raz.
Okej, koniu?
Jakie to, ale to było fałszywe, to było strasznie.
Tak jest.
Kurwa. Ale to było udawane.
Ja tam się cieszę.
Ja już was znam, wy pierony jedne. Już to rozchodziłem, cholery. No i ta. Dalej będę mówił, że się zawiodłem. Ale nieważne. Mateusz udostępnia na chore filmiki, memy, historie.
Chore filmiki, memy, historie. Pojebana akcja tutaj jest. Pojebana. O, to będzie udawali, że Maciek gra.
O, no i co? Gram za FD, GTA 5, no nie. Generalnie fajna, fajna gierka jest. Naprawdę fajna. Lubię w to grać. Moja ulubiona giereczka to jest właśnie GTA 5. W roleplay bycie gangsterem. Kozaczek jest. Lubię. Lubię, no, gram sobie codziennie. Codziennie sobie gram, lubię z kolegami, mam kolegów. Kumpli mam takich do grania, no to sobie gram, no nie. A w ogóle to lubię GTA 5, lubię być gangsterem. No i no, najbardziej to lubię w sumie, jak narkotyki są brane w GTA 5. Lubię. Generalnie to no tak, jak mama nie goni, to siedzę do 3 w nocy, bo lubię, naprawdę lubię. Naprawdę fajna rzecz, takim fajnym GTA 5, narkotyki. Lubię. <laughs> No poważnie. Także zapraszam wszystkich do oglądania. No, jest kozaczek. Lubię grać w GTA 5. <laughs> Dobrze jest, <laughs> naprawdę. Lubię grać w GTA 5. Fajnie mi się gram. Narkotyki, gangsterka, strzelaniny, porwania, pościgi policyjne. Lubię. GTA 5 lubię.
Ja pitolkę. No, tak właśnie jest. O, Krzysztof udostępnia. Jak to jest mieć małe FPS za duże pieniądze? Patologia gotowców. <laughs> Jak to jest mieć małe FPS-y za duże pieniądze? Patologia gotowców. <laughs> Kurwa, że takie grupy powstają. O nie, znowu wywaliło serwer chyba. Zobaczymy, może wróci. Może wróci, może nie. Puma, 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 atakuje. Kurwa, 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 kogoś dorwie pewnie. Chyba kogoś dorwała. Wow. Jak się trzyma radio, to się nie da celować. Co, padła? Nie padła?
Jakby co, zmieniliśmy częstotliwość.
Ta, wiem, ale mieliśmy pumę.
Dobra, dobra.
Cię nie słychać chyba, stary, na tym na radio. Przynajmniej ja nie słyszę.
Ja, tak, bo jestem na starej częstotliwości i zaraz już będę.
Puma, jakby ktoś mógł rozjechać, to by było super.
Nie, to nie jest to najlepsze, ja wiem najlepsze.
Gdzie jest Puma?
Masz pumę?
Tutaj macha.
Tutaj macham, jakbyś powiedział tak.
No prawa.
Jak wyjdzie na samą górę, bo ucieknie w dół.
Tam.
Miałem na celowniku rzecz czego.
O kurde, pancerna.
Pancerna puma?
No.
Strzelać?
Walczę z nią, nie, nie strzelaj. Pokonam ją w równej walce.
Czarny SUV wjeżdża do tunelu.
Strażnicy praw zwierząt ci pokonają.
Ale mruczy co chwilę.
Mhm.
Dwa czarne auta wjeżdżają na parking, nie jestem pewien.
Szarpie mi oponę.
Ubezpieczam cię.
Ja, kurwa, złapała za wał.
I tylko słychać te mruczenie.
Czarny SUV wjeżdża pod polną dróżkę od miasta.
4 biegnę.
Czy światło?
Jaki tam SUV? Ach. No i pokonam jej, nie wiem, zasnęła chyba. Uważaj, Insekt, bo chyba się rzuci teraz.
Jest już przy górce.
Rzuciła się
Stanął.
Oj, oj, ruszyła się teraz. Uważajcie.
Stoi i patrzy.
Biegnie.
Podbiegam. Hop, hop.
No nareszcie, ja pitole. Weź sobie coś takiego upoluj, no. To ziomki z wczoraj chyba. Czy ziomek? O tej kurde.
25% towaru dla nas, reszta dla ciebie.
A, tam gadają se z auta do auta pewnie. Czyli ten z suwa to już obserwuje, bo on wiedział, że coś się dzieje. O, wyjeżdża Audi. W naszą stronę jedzie. Dobra, jedziemy za nim.
Jedziemy w stronę autostrady.
Tak, jedziemy pod Maze Bank.
Po prawej stronie mijamy... Neguję, skręca w prawo.
Skręca w prawo nasz.
Jedzie w kierunku czerwonego parkingu.
No to powodzenia z dogonieniem.
Omija czerwony parking z prawej strony, z lewej. Skręca w prawo.
W stronę komendy. Jedzie na Little Seoul. Te sportóweczki powinny doganiać, a nie doganiają. Za szybkie to. O, nasi przyjechali.
Czarny SUV się pojawił.
Skręcił w lewo, zatrzymał się pod Seulem. Wysiada z auta. I biegnie do domu szybko.
Chodź jeszcze jeden.
<laughs> Kurwa, wbiegł od razu do...
Jeżdżamy.
Wbiegł do środka, do budynku od razu.
Raz, raz.
O
Ręce na dach, ręce na dach.
Ten SUV zakrążył wokół mechanika zielonego.
Dobra, gdzie ich pakować? Gdzie ich pakować?
I do ich auta pakuj, zbieramy ich.
Lewo, prawo.
Do tyłu po prostu.
Mamy dwa wolne miejsca.
Nie, bierzemy to ich auto.
Zapraszam do
Bierzemy ich auto.
Z tej strony.
A ten ziomek na biało to kto to jest?
Obudził się przed sekundą.
A, okej. Dobra, wszyscy są? Brakuje mi jednego auta.
Jesteśmy za wami.
W Audicy.
No i super.
Drzwi tutaj z tyłu odpinam pas.
Dobra, rozstawcie się, gdyby tak było, że akurat wysłali GPS-a sobie stałego, to...
O cholera, wysiąść nie mogę.
Dobra, znajdź mu dowód to przede wszystkim. Jednemu i drugiemu.
Ej, pomocy, bo wysiąść nie mogę.
Jest wszystko git?
Poczekaj, poczekaj. Dobra, jeszcze cię przeszukam.
No spoko, i tak nie mam żadnych wartościowych rzeczy.
O, ho, ho, rzeczywiście nie masz. Ten ma klamę.
No co?
No to już zabieraj klamę.
Oboje. Wytrych.
A, czyli ten drugi to jest ten, co do budynku tak wbiegł szybko, rychło.
Tak, no.
A, okej.
Woreczki jeszcze ma. Zabierać też?
Wszystko zabieraj, nie pytaj, zabieraj wszystko, co wartościowe i tyle, Kurczę.
Dobra. Okej.
Szybciochem, szybciochem. I dobra, no i szybkie pytanie. Pracujecie na mechaniku?
Nie.
To co tam robicie cały dzień?
Podejdź tam do kolegi.
Tuning.
No,
Tak, tuningujesz tyle furę cały dzień.
Turbo, neony, dym spod opon.
A, okej. Ty drugi też tuning tylko, nie pracujesz tam?
Ja to z nim jestem.
A, okej.
Także wiesz.
Już tak te parę dni z rzędu tuningujecie to samo auto, nie?
Jak parę
Wcześniej był czerwony.
O, no.
No właśnie, tu jest problem.
I jaki jest problem?
No, że pewnie pomyliłeś auto, bo wcześniej ono było czerwone, a może jakiś inny tam widziałeś podobne.
A,
Ja będę chciał zaraz przejrzeć telefony.
Pewnie masz rację.
Nie wiem, czy było mnie słychać.
I dobra, pakujemy ich z powrotem do audycji i odjazd stąd.
A, halo?
Dobra.
Tak.
Stary?
No.
Będę mógł sprawdzić, jakie mają kontakty?
Tak, jasne, rób se z nimi co chcesz, jak masz ochotę.
W sumie ja nie mam więcej pytań, bo to...
W sumie to mi szkoda czasu nawet na nich, wiesz? Tak właściwie.
Właśnie.
Biorąc pod uwagę to, jak się pięknie kolega kierowca zachował, że przecież co zrobił, to spierdolił do motelu, to oczywiście szapoba. Szapoba. Zawsze się tak zachowujesz, jak ci ktoś ściga?
No, chciałem i spać już.
A no i dlatego wyszedłeś zaraz po tym, no nie? I dlatego twój kolega na pasażerze siedział i na ciebie czekał.
No tak, bo chciałem oddać auto i spać.
bardzo logiczne. No to czemu on się nie przesiadł na kierowcę?
Bo nie umie kierować.
A, to po chuj mu chciałeś auto oddać w takim razie.
No i chciałem mu auto oddać, tylko chciałem schować. Do garażu.
No to kurwa oddać czy schować, bo już się sam gubisz w zeznaniach.
No schować i oddać to chyba to samo. A, że oddać, mi chodzi, że schować.
No, chyba chyba Nie, chyba nie. Dobra, szkoda czasu na takich kombików. Drugiego to samo i skręcamy się stąd, niech se leżą. Dziękuję wspieraczom za wspieranie kanału. A tu macie listę nowych wspieraczy. Fajna, nie? Zostań wspieraczem.